Zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. E, pozwólcie, że zaproponuję im na początek danie szefa kuchni, czyli zając i bitki cielęce, czyli zając w śliwkach i zając w galarecie, kaczkę w galarecie, rodzynki, orzechy, morele, sos borowikowy, kluski, potrawkę z zająca w śliwkach. Jeżeli to Państwa nie satysfakcjonuje, jest też kaczka po seczuańsku, ale jest też kaczka po prowansalsku i wszystko we krwi. On we krwi, ściany we krwi, obstawa i wszystko normalnie! Wszyscy padają na ziemię i polują na siebie pomiędzy stolikami, a nasz człowiek w chwili zamieszania podkrada się do szefa mafii, chwyta widelec i przykłada mu do gardła. I tak wychodzą!
Gdzie to tu?
W telewizji. A potem on go porzuca na widok jej. Podchodzi. Chwyta i namiętnie całuje. No dobra. Ale wróćmy do przystawek.
Posiadacze telewizji nowej generacji N mają ciekawsze życie. Największy wybór kanałów filmowych daje im niezapomniane przeżycia. Teraz aktywacja i abonament za darmo.
Polecam też bitki cielęce a la Siciliana. Totalna bijatyka. Potem strzelanina. Walczy każdy z każdym. Bez litości. Wszyscy padają na ziemię.
Telewizja nowej generacji. N. Włącz ciekawość.